Ta świnka kuleje, dlatego że tak potraktowały ją jej koleżanki ze stada. E, świnie mają mo-, może i skomplikowany, a może i prosty behawior, zresztą bardzo podobny do, do ludzkiego, mm, czyli są zwierzęta na samej górze drabiny, dowodzącej, narzucającej e, tempo, rytm i, i wszystko w ogóle, co jest dobre, a co złe, tym poniżej. I są zwierzęta na samym dole. E, I tutaj niestety w tym stadzie, no to jest ta świnka, ta świnka jest na samym dole hierarchii. I to jest taka świnka do bicia, świnka, e, którą jak inne mają zły humor, czy, czy po prostu e, są bardziej głodne niż ona, no to ją odganiały od samego początku. Jej uszkodzenia, e, jej kula, jej kula, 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 wie, kurde, <laughs> jest okulawiona ze względu na uszkodzenia mechaniczne, czyli po prostu gryzienie, przerzucanie, naskakiwanie na nią i tak dalej, i tak dalej. I, i też jest najchudszą świnią ze stada zawsze, gdyż po prostu zwyczajnie mniejsze świnie jedzą mniej, większe jedzą jeszcze więcej. Tak to u świnek działa. W momencie, kiedy ta świnka znikłaby ze stada, no to po prostu znalazłyby sobie inną. Są już razem, no niedługo będzie, wiosną dwudziestego szóstego roku będzie cztery lata, jak one sobie tutaj razem mm, żyją wspólnie, więc można powiedzieć, że to jest taka zgrana paczka, wszystko jest na swoim miejscu poukładane i niech tak będzie jak najdłużej, tak? Po prostu no nie, nie, nie należy tego zmieniać, bo to po prostu niczego nie zmieni. No, zaczęłyby te z, te z, z górnej półki świnie, znalazłyby sobie inną świnię do odganiania, a ona jest zawsze przeganiana, odganiana, niestety. No taka jej rola w życiu. Tego się tutaj nie przeskoczy. Także tak, w hodowli jakiejś tam bardziej skomplikowanej, przemysłowej, gdzieś tam zamkniętej w budynku, taka świnia zostałaby w wyniku gdzieś tam urazów mechanicznych, niekoniecznie przez inne świnie, bo też są na, w kojcach grupowych i tak dalej, ale po prostu zwyczajnie przez jakiś wypadek, poślizgnięcie, w momencie gdyby zaczęła kuleć i, i, i jej masa już nie osiągnie masy takiej, jak mają inne ze względu na, na, na to swoje upośledzenie, no to zostałaby po prostu zabita, usunięta ze, ze stada zarodowego. A tutaj no, no nie. Yy,